Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam talię Bicycle Ghost, taką ładną białą od Illusionist. Zapraszam do oglądania. Jakieś 2 lata temu miałem okazję trzymać w rękach talię kart Bicycle Black Ghost, a tymczasem mam właśnie White Ghosta, talię kart, która jest zrobiona na podobnych motywach, tylko akurat jest biała i według mnie jest jeszcze ładniejsza. Jeżeli chodzi o pudełeczko, to znajdziemy tutaj takie informacje jak Performers Finish. Jest to dosyć dobre wykończenie talii kart, dzięki czemu fajnie ona leży w dłoni, oraz na samej górze ukrytą damę kier, która służy mniej więcej do przepowiedni. Jeżeli chodzi o same karty do gry, to one też mają kilka swoich smaczków, między innymi Joker, który pod nogą ma asa trefl. Jest to dosyć ciekawe i właśnie te oba Jokery mają taki napis Mundus Vult Decipi, które jest mi dobrze znane z talii kart Y, z którymi się wcześniej spotkałem, i to jest taka sentencja łacińska: świat chce być oszukiwany. Jeżeli chodzi o talię kart, to fajnie ją ktoś przemyślał, ponieważ wszystkie one są czarne, z wyjątkiem kart Kier i Karo, które również mają kolorystykę ciemną, jednak w symboli serca i takiego dzwonka widnieje kolor czerwony i dodaje tej talii kart to estetyki. W talii kart z tej półki cenowej nie mogło również zabraknąć karty, która z dwóch stron zawierałaby rewers. Jest to przydatne w iluzji, pewnie magicy, którzy teraz tego słuchają, to wiedzą, o co chodzi. Jeżeli ktoś chciałby nabyć taką talię kart, link do Dyngsa jest w opisie. Bardzo mi się spodobała, jest naprawdę mega. A tymczasem zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, oraz do subowania kanału, żeby nie przegapić kolejnych materiałów.